Dzień dobry, nazywam się Aleksandra Kluczewska, jestem adwokatem. Bardzo dziękuję za zaproszenie. Będę miała możliwość wygłosić referat na temat przesłuchania adwokata jako wyjątkowej czynności dowodowej w procesie karnym. Teraz pytanie, dlaczego ta czynność jest wyjątkowa? A to dlatego, że związana jest z pojęciem tajemnicy adwokackiej, która jest zasadniczym prawem, ale przede wszystkim też obowiązkiem adwokata. Przechodząc do meritum, to pragnę wskazać, że przesłuchanie jako czynność dowodowa jest podstawowym dowodem w postępowaniu karnym. Przede wszystkim ustawa, Kodeks Postępowania Karnego reguluje zasady i przebieg takiego przesłuchania, zapewniając osobie przesłuchiwanej odpowiednie gwarancje procesowe. I tutaj, jeżeli w ogóle przesłuchanie adwokata, o czym powiem w dalszej części referatu, jest możliwe, to takiej osobie przesłuchiwanej należy zapewnić odpowiednie gwarancje procesowe. I tutaj przesłuchanie adwokata jest jednym ze szczególnych rodzajów przesłuchania, które też będzie się wiązało z zapewnieniem odpowiednich gwarancji, obwarowane pewnymi ograniczeniami wynikającymi z ustawy K P K. I to, co jest najważniejsze, to każde przesłuchanie musi zostać odpowiednio udokumentowane w formie protokołu przesłuchania. Czy adwokat może być źródłem dowodu? Adwokat również może zostać wezwany do sądu, aby złożył zeznania jako świadek pewnego wydarzenia i oczywiście jako obywatel takie zeznania ma obowiązek złożyć, no chyba że właśnie w danej sprawie działał jako pełnomocnik lub obrońca. To, co jest ciekawe, ustawa będzie rozróżniać rolę procesową, w której adwokat będzie występował. Może być zarówno pełnomocnikiem strony, jak i obrońcą. Może się tak zdarzyć, że adwokat będzie udzielał pomocy prawnej zupełnie w innym postępowaniu, a później będzie składał w postępowaniu karnym zeznania. Przykładowo adwokat prowadzi sprawę spadkową swojego klienta i klient przedstawił testament. Testament ten po pewnym czasie okazał się, że został sfałszowany. I okazuje się, że tutaj dowiedziały się o tym organy ścigania, prowadzona jest, prowadzone jest tutaj postępowanie karne, dochodzi do rozprawy i wzywany jest adwokat, aby złożył zeznania, czy jako pełnomocnik wiedział albo widział ten dokument, który właśnie klient określił jako testament, a który później został uznany za sfałszowany. Może się tak zdarzyć, że adwokat będzie świadczył w tym samym postępowaniu karnym pomoc, właśnie będzie oskarżycielem posiłkowym i jego klient, właśnie ten oskarżyciel posiłkowy, dopuścił się jakiegoś czynu przestępczego i po pewnym czasie też okaże się, że ten adwokat jako pełnomocnik będzie wzywany, aby złożył zeznania jako pełnomocnik tego oskarżyciela posiłkowego w poprzednim postępowaniu. Może się również zdarzyć, że adwokat będzie obrońcą. I teraz powstaje pytanie, czy taki adwokat może złożyć zeznania jako świadek w sytuacji, kiedy zeznaje w sprawie swojego klienta, w której to sprawie był obrońcą. Tutaj, zanim przejdziemy sobie do takich szczegółowych kwestii związanych z przesłuchaniem adwokata, to przede wszystkim musimy zwrócić uwagę na istotną pozycję adwokata w systemie prawa. Bardzo ważna jest w tym zakresie ustawa, która nas wszystkich obowiązuje, ustawa Prawo o adwokaturze. Już w artykule pierwszym został wskazany cel powołania tego zawodu. Przede wszystkim adwokatura jest powołana do udzielania pomocy prawnej, współdziałania w ochronie praw i wolności obywatelskich oraz kształtowaniu i stosowaniu prawa. Nasz zawód jest wolnym zawodem, co oznacza, że też wykonujemy ten zawód jako zawód takiego zaufania publicznego. Jesteśmy zgromadzeni, zgrupowani w samorządzie zawodowym adwokackim i w związku z tym, że wykonujemy zawód za, polegający na świadczeniu pomocy prawnej, udzielania wsparcia obywatelom, podlegamy odpowiedzialności dyscyplinarnej za naruszenie norm przewidzianych w tej ustawie, a także w kodeksie etyki adwokackiej, o czym też powiem w, w późniejszej części. Tak jak właśnie powiedziałam, jesteśmy zobligowani do przestrzegania tej etyki zawodowej, która będzie wiązała się z tym, że też adwokat jest zobligowany do zachowania tajemnicy adwokackiej. No i ta tajemnica adwokacka, chyba jeden z najważniejszych elementów naszej pracy, wykonywania zawodu adwokata. Zawód adwokata pozostaje zawodem zaufania publicznego, a zachowanie czy obowiązek dochowania tajemnicy adwokackiej służy interesom organów wymiaru sprawiedliwości, ale przede wszystkim interesom naszego klienta. Dlatego też zgodnie z artykułem szóstym ustęp pierwszy adwokat zobowiązany jest zachować w tajemnicy wszystko, o czym dowiedział się w związku z udzielaniem pomocy prawnej. Ochrona tajemnicy, jak widzą Państwo na podstawie tego przepisu, i obowiązek dochowania tej tajemnicy trwają nie tylko w czasie prowadzenia powierzonej sprawy, lecz także po jej zakończeniu. A okoliczność ta powinna być wzięta pod uwagę na przykład przy organizowaniu archiwum akt kancelarii w taki sposób, ażeby osoba niepowołana nie weszła w posiadanie informacji objętych nieograniczoną z punktu widzenia upływu czasu tajemnicą zawodową. Podmiotowo związana tajemnicą obrończą jest zgodnie z ustawą Prawo o adwokaturze osoba uprawniona do obrony według przepisu o ustroju adwokatury. Oznacza to, że funkcję obrońcy pełni zasadniczo adwokat, niemniej jednak po sześciu miesiącach aplikacji również aplikant adwokacki może zastępować adwokata przed sądami lub organami ścigania. Aplikant ten działa na podstawie upoważnienia otrzymanego od adwokata będącego obrońcą oskarżonego w ściśle określonej sprawie. Więc biorąc pod uwagę zakres podmiotowy, tajemnica adwokacka będzie obowiązywać zarówno adwokata, jak i aplikanta adwokackiego, który daną sprawę prowadzi. No i tutaj, proszę Państwa, czy ustawa K P K może nałożyć na nas pewne konsekwencje, czy pewne właśnie tutaj negatywne skutki związane z tym, że my odmówimy zeznań jako adwokaci, powołując się właśnie na ten artykuł szósty Prawa o adwokaturze. Zwróćcie proszę uwagę na artykuł dwieście osiemdziesiąty piąty Kodeksu Postępowania Karnego. Na świadka biegłego lub tłumacza lub specjalistę, który bez należytego usprawiedliwienia nie stawił się na wezwanie organu prowadzącego postępowanie albo bez zezwolenia tego organu wydalił się z miejsca czynności przed jej zakończeniem, można nałożyć karę pieniężną w wysokości do trzech tysięcy złotych. Jak widzą Państwo z paragrafu jeden a tego przepisu, przepis będzie mieć zastosowanie również do obrońcy lub pełnomocnika, więc my jako adwokaci będziemy mogli być ukarani karą pieniężną, jeżeli najczęściej nie stawimy się na posiedzenie, na rozprawę, gdzie nasza obecność była obowiązkowa, wydaliliśmy się z miejsca tej czynności, no ale to nie dalej rozwiązuje nam kwestii, czy możemy zostać ukarani za to, że jako świadkowie odmówimy zeznań. I tutaj z pomocą przychodzi nam artykuł dwieście osiemdziesiąty siódmy. Zwróćcie uwagę, że zgodnie z paragrafem pierwszym przepis dwieście osiemdziesiąty piąty, czyli umożliwiający nałożenie tej kary pieniężnej, będzie stosował się odpowiednio do osoby, która bezpodstawnie uchyla się od złożenia zeznania czy wykonania danej czynności, ale tego przepisu zgodnie z paragrafem czwartym nie będzie się stosowało do obrońców i pełnomocników, a także do osób, które mogą uchylić się od złożenia zeznań. Czyli już ustawa w jakiś sposób chroni nas przed możliwością ukarania od uchylenia się od złożenia zeznań. Artykuł, paragraf dziewiętnasty Kodeksu Etyki Adwokackiej rozwija pojęcie tajemnicy adwokackiej i zgodnie z tym przepisem adwokat jest zobowiązany zachować w tajemnicy oraz zabezpieczyć przed ujawnieniem lub niepożądanym wykorzystaniem wszystko, o czym dowiedział się w związku z wykonywaniem obowiązków zawodowych. Ta ochrona tajemnicy zawodowej również będzie wiązać się z obowiązkiem zapewnienia należytego przeszukania kancelarii, ponieważ zgodnie z artykułem dwieście dwudziestym szóstym K P K w takim przypadku możemy odmówić wydania dokumentu w trakcie przeszukania, jeżeli wykona-, wydanie danego dokumentu związane jest właśnie z możliwością ujawnienia okoliczności, które właśnie stanowiły podstawę prowadzenia przez nas tutaj sprawy z klientem, udzielenia porady, a więc wszystkich tych kwestii, które mogą spowodować naruszenie adwokackiej. I tutaj, jeżeli chodzi o same zakazy dowodowe przesłuchiwania adwokata, to zwróćcie uwagę na artykuł sto siedemdziesiąty ósmy punkt pierwszy K P K. Nie wolno przesłuchiwać jako świadków obrońcy lub adwokata lub radcy prawnego działającego na podstawie artykułu dwieście czterdziestego piątego paragraf jeden, czyli który udzielał pomocy osobie zatrzymanej co do faktów, o których dowiedział się udzielając porady prawnej lub prowadząc sprawę. A więc z tego przepisu wynika zakaz bezwzględny przesłuchiwania obrońcy. Zakaz ten nie jest ograniczony w czasie. Inny przykład to, o którym powiedziałam na samym początku, czyli może się tak zdarzyć, że adwokat prowadził sprawę swojego klienta, na przykład sprawę cywilną, tak jak powiedziałam o sprawie spadkowej. Więc tutaj zgodnie z paragrafem sto osiemdziesiątym paragrafem drugim osoby te mogą być przesłuchiwane co do faktów objętych tą tajemnicą, ale po pierwsze, gdy jest to niezbędne dla dobra wymiaru sprawiedliwości, a okoliczność nie może być ustalona na podstawie innego dowodu, a także w postępowaniu przygotowawczym na wniosek prokuratora zgodę na zwolnienie z takiej tajemnicy zawodowej będzie podejmował sąd. Więc jak widzą Państwo, jest tutaj pewne ograniczenie, wyjątek w stosowaniu takiego środka dowodowego. No niemniej jednak zakaz ten no nie jest bezwzględny, gdyż osobę adwokata można z takiej tajemnicy zwolnić. No i tutaj też istotna kwestia pojawiająca się w orzecznictwie, ustawa, uchwała Sądu Najwyższego, czy świadka można zwolnić z tajemnicy adwokackiej. Sąd Najwyższy uznał, że zwolnienie może nastąpić tylko wtedy, gdy przesłuchanie takiego adwokata jest nieodzowne dla prawidłowego wyrokowania w tej sprawie. Odwołał się w tym momencie Sąd Najwyższy do normy z artykułem, z artykułu szóstego Prawa o adwokaturze, wskazując niejako, że ten artykuł szósty ustawy no, nie jest do końca bezwzględnie obowiązujący w tym zakresie, że ustawa K P K jest w pewnym momencie, stanowi taki, taką lex specialis do ustawy Prawo o adwokaturze i w tym zakresie ten adwokat taki, takie zeznania może złożyć. No i teraz, proszę Państwa, no może się tak okazać, że adwokat jednak złoży takie zeznania, nawet nie będąc zwolnionym z obowiązku zachowania tajemnicy adwokackiej. Może też złożyć takie zeznania jako obrońca i te naraża się w takim przypadku na poważne konsekwencje wynikające z artykułu dwieście sześćdziesiątego szóstego paragrafu pierwszego Kodeksu Karnego. Przede wszystkim no, to, co jest istotne, niezależnie od odpowiedzialności z kodeksu karnego, naraża się na odpowiedzialność dyscyplinarną wskazaną w artykule osiemdziesiątym Prawo o adwokaturze. W przypadku, jeżeli Poszkodowany wykaże, że jego adwokat, jego pełnomocnik naraził go na szkodę w ten sposób, że naruszył tą tajemnicę adwokacką, może również żądać od odszkodowania od takiego adwokata, również na podstawie właśnie takiej odpowiedzialności kontraktowej, czyli że adwokat nie na, niezasadnie czy nienależycie wykonał swoje zobowiązanie w związku z tym, że naruszył tutaj postanowienia tej umowy, gdyż z jednym z postanowień umów z adwokatem najczęściej jest właśnie obowiązek zachowania tajemnicy adwokackiej. I proszę Państwa, przechodząc do wniosków. Jak widzicie, no wyjątkowa rola adwokata w społeczeństwie oraz charakter wykonywanych czynności wskazuje, że zasadne jest wprowadzenie zasady zwalniania adwokatów z tajemnicy zawodowej, co ewentualnie mogłoby nastąpić przez zmianę artykułu sto osiemdziesiątego paragrafu drugiego, przez uniemożliwienie złożenia zeznań przez adwokata, nawet po zwolnieniu przez sąd, czyli no moim zdaniem postulowane jest, aby przepis ten został zmieniony, że, że jeżeli już, no to taką decyzję w tym zakresie o zwolnieniu pozostawić sądowi, tak jak jest teraz, ponieważ są próby zmiany tych, tego przepisu i wprowadzenie możliwości tutaj zwolnienia przez prokuratora z takiej tajemnicy adwokackiej, co tutaj w naszym środowisku spotyka się no, raczej ze sprzeciwem. To, co jest, proszę Państwa, istotne, to no, nie możemy zapominać o wyjątkowej roli tego adwokata, o tym, że ta tajemnica adwokacka no, jest jednym z zasadniczych, jednym właśnie z najważniejszego prawa czy i obowiązku adwokata do spełnienia i to należy też przestrzegać. Bardzo dziękuję za moją wypowiedź. Troszkę naruszyłam dyscyplinę czasową, ale mam nadzieję, że mój referat tutaj będzie przyjęty z zainteresowaniem. Bardzo dziękuję. Do widzenia.